Witam ponownie w Zagrajmy w Marnujmy amunicję na losowych bandytach. Tak, kiedy ostatnio skończyliśmy, mieliśmy marnować amunicję na losowych bandytach. Wow. Tak, zostałem poproszony przez jednego użytkownika, żeby pochwalić się karabinem samopowtarzalnym. Ile razy możemy strzelić z karabinu? Raz, dwa, trzy. Tracąc przy tym mnóstwo amunicji. Ra. No, trafienie krytyczne. Wow. Du, du, du. Poznajcie moc mojego karabinu samopowtarzalnego. Koniec tury, podbiegnij. <laughs> Niestety, jeśli chodzi o wydajność, to i tak nie może się równać ze strzelbą na słonie. Oto był karabin samopowtarzalny. Straciliśmy na to mnóstwo amunicji. Dlatego wolę stary dobry re- rewolwer, który na jeden strzał zabiera jeden nabój. Co oni mają? Złoto! Zardzewiały topór? Nie dziękuję. Złoto! Zbroja barbarzyńców? Um. A, zbroja barbarzyńców. Aj, zobaczmy, co powiesz na małą wymianę.
What is it that you want of me?
Twoje, twoje szaty. K P trzy, obrona trzy, a to minus pięć. O, o. Dobra, Virgil. Trzeba ci dać tą zbroję jakoś. O, ludzie. Załóżmy, że dasz nam to wino. A ja jakoś ci odbiorę tą szatę. Nie odbiorę ci tej szaty. Kurczę. A. Wiesz co? A, nie, nie, nie użyj. Upuść, upuść.
What is it that you want?
Teraz daj mi to i to. I weź to. Ja wezmę to, upuszczę. I wyglądasz paskudnie. I weźmiemy wino. Dopóki nie znajdziemy ci lepszej zbroi, Virgil, to będziesz...
What is it that you want of me?
No ludzie, czy ja... Czy... Daj mi tą szatę i weź wino. Oprócz tego weź wino. Oprócz tego weź żarniki.
A, od razu lepiej. Hmm. No dobra. Powróćmy do Tarantu. Miejmy nadzieję, że Jayna sama nas opuści. Jayno, opuść nas. Błagam, skrypty, skrypty, nie zawiedźcie mnie. Come on. Jeszcze troszkę. Nie. No niech będzie. <laughs> Dlaczego ona nie chce mnie opuścić? Hmm. Dlaczego? O, sklep wielobranżowy. Co powiesz na mały handel? I dlaczego nie masz nic, co mnie może interesować? Tabletki siarkowe? Nie. Hmm. Tak. Co jeszcze ci mogę opchnąć? Granaty? Nie. Um. Ech. No dobra, sklep wielobranżowy. A, półelf. No, klub dżentelmenów Wellingtona, coś tam, coś tam. A, z tobą chcę porozmawiać. Witam pana, kim pan jest. Oto Matthew Jason. Jameson, przepraszam, Jameson. A, obudził się rano, poszedł się oblać, myje ręce i obrączka spadła mu do zlewu. Dobra, za sto pięćdziesiąt sztuk złota będziemy w kanałach. Ale czego ja szukam, to... Oprócz oczywiście różnych pięknych rzeczy. U Madame Lil. A, Madame Tussaud, ale... Ale i mnie interesuje... O, człowiek sklepikarz. A ty jesteś doker. Handel. Co ty masz, co mnie może interesować? Nie masz nic, co mnie może interesować. Prócz człon... Członka. <laughs> Prócz trzonka topora. Bądź też czonka, jak to niektórzy ludzie mogą mówić.
No dobra, zrobimy tak. Pójdziemy po naszego głównego questa. Tylko gdzie on jest? Czy on był gdzieś tutaj, nie? Devonshire, Devonshire. Tak. Tak, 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 tak. Ulica Devonshire, P. Schuyler i synowie. A oto on, oto nasz kolejny członek drużyny. Oczywiście muszę zobaczyć teraz limit towarzyszy dwa. Kurczę. Kurczę. Kurczaczek. A, no dobra, ale porozmawiajmy z nim.
Hello.
Cześć. Jak się nazywasz?
Who might you be to ask a dwarf his name? Bloody ignorant outlander, I'd say. As if a dwarf would give his name.
Bloody Ignorant Outlander. Tak, krasnolud, który mówi ze szkockim akcentem. Wybacz, nie przyszło mi do głowy, że to takie faux pas.
Excuse me. You don't need to take such treatment from this dwarf. Bloody annoying little runt, if you ask me.
Zapamiętam to, Virgilu.
I mean, look at him, putting on airs like he's some sort of native dwarf. I'd be surprised if he's ever even been out of the city in his entire life. You can always smell a city dwarf a mile away. He's probably got a manicure. His beard looks a bit scraggly, too. Probably out past his bedtime.
I was saying that it was bloody rude of you to be asking me, a dwarf, for his name. It's not something to be thrown out and away like the day's rubbish.
O, ten głos, ten głos. O, przypomina mi się trochę Willy z Simpsonów, ale... Nie, nie, to nie ten głos. Dobra, faux pas raz jeszcze.
Hmm. I suppose you're none to blame, stranger. Perhaps I am a little quick-tempered myself.
Stranger.
Please forgive my harsh words. You may call me Magnus.
Oto Magnus, krasnolud, mówiący po szkocku. Przyjemność po mojej stronie, mój panie, a co mówisz o krasnoludzkich imionach?
Well, dwarves are an ancient race, and our traditions run deep. A dwarf's true name, his family name, is a sacred thing, a thing of mystery and power. Magnus is my common name. If I knew you well, I'd also tell you my family name.
Hmm.
Magnus will do for now.
Prawdziwe imię, co? Tutaj się kłania D and D i prawdziwe imiona w settingach D and D. Tak, prawdziwe imiona są niebezpieczne. Czemu tak strzeżesz swego imienia rodowego?
Dwarven names are symbolic, a reflection of our history, who we are. A dwarf who gives just anyone his name has no respect for that history.
It's nice to meet an outlander who tries to understand our ways.
Dziękuję ci za tę lekcję.
Well met, my friend. Now, how can I help you? What is it that you need to know?
Czy mogę zadać ci parę pytań? Czy wiesz, co to za firma?
Yes, I do. And I curse the day I ran across the devils who own it. Ungodly bunch they are. I can only guess what goes on behind those doors. That building is the headquarters for the infamous P. Schuyler and Sons.
Ojej! Czemu tak włóczysz się przed tym sklepem?
I might ask you the same, my friend. You seem awfully curious about P. Schuyler and Sons. What brings you here?
Badam pierścień. Wygląda na to, że oni byli jego sprzedawcami.
Interesting. I, too, am investigating one of their products. I saw it for sale in a pawn shop down the merchant's quarter, and it had their imprint. Would you like to see it?
Czy chcesz go zobaczyć? Tak bardzo. Krasnolud pokazuje ci raczej niespecjalną bransoletę wykonaną z brązu, z ledwo widocznymi, za-, z ledwo widocznymi zadrapaniami na zewnętrznej powierzchni. Na wewnętrznej części widać znak filmo-, firmowy P. Schuyler i synowie. Muszę przyznać, że to jest raczej nie rzucający się w oczy kawałek roboty. Jakie jest jego znaczenie?
Nondescript. This bracelet is ancient. An unbelievable find. And the final piece to a puzzle I've spent my whole life trying to unravel.
Wyrzuć to z siebie, nie każ mi dłużej czekać w niepewności.
Do you see these dwarven gauntlets I wear? They were given to me by my grandfather, who in turn received them from his. Do you see the symbol carved on them? It's the same as the symbol carved on the bracelet. These gauntlets are the only link I possess to my ancestors, my clan, lost to my family since before any of us can remember.
Uuu. Który to był klan?
Never ask a dwarf the name of his clan. I'd sooner cut my beard than tell you the sacred name of my people. Such an action might be considered blasphemy. And as for my family, that's none of your concern. We were lost to them, and I've spent the last two hundred years looking for where they might have gone.
Bardzo mi przykro, rozmawiałeś o tym z Schuylerami?
That, my friend, is the point of this whole story. I've tried on multiple occasions to speak with the Schuylers concerning this bracelet and where they got it. But I've been stonewalled by their employees from the very beginning. They're hiding something. I know it.
Co oni mogliby ukrywać?
The sources behind their inventory, the reasons for their reclusiveness, who knows? But I do know that I'm gonna find out where they got this bracelet, regardless of what is necessary to do so.
Rozumiem, może będziemy współpracować.
Hey? Nope, but looks like you've got a full house already.
Damn it!
A dwarf always chooses his companions wisely. But I just don't know about you. I do wish you luck in your search, though.
A, no dobrze. Przydałoby nam się trochę więcej charyzmy, ale niestety nie mamy. Dlatego będziemy musieli pożegnać się z Jayną, ale to dopiero w następnym odcinku z serii Zagrajmy w Arcanum. Więc do następnego razu, technicy!